Dobra, to jest Hexen. Hexen jeden. Ostatni poziom będzie zaraz, tak? O, nagle z nienacka nie. Bo się pomyliłem. Nie no, jest. Dark Crucible, który ma bardzo sympatycznie zrobiony most. Buja się, giba się, dobra. To będzie walka z Koraxem. Już o tym tak mówię na stacie. Oraz z hordą potworów. Korax sam sobie w sumie nie jest jakiś mega strasznie silny, muszę to przyznać. Natomiast są różne głupie, upierdliwe rzeczy tutaj w tym poziomie, które będą przeszkadzać mi. Są różne dźwignie, które do końca tak naprawdę nie wiem, jak działają. I ta walka ma jakby fazy, przynajmniej dwie na pewno. A, okej, to, to jest takie mana darmowa, to spoko. I oto jest Korax. Korax wystrzeliwuje sześć pocisków różnych. O, okej. O, o tym to nie pomyślałem. Um, poziom się zmienia, ale to chyba po prostu na czas jest jakby to ta zmiana tego. Generalnie trzeba do niego strzelać, no i już, nic się nie dzieje za bardzo specjalnego. Opr- Okej, sorry za to, to było w sumie akurat lamelskie. Pakowałem się centra... centralnie w, w te pociski. Nie ma co, trzeba po prostu strzelać do niego i strzelać i strzelać, aż zużyjesz całą manę. Następna czara mocy i strzelać, kontynuować. Aż w końcu będzie miał mało zdrowia i wypadł stąd, że tak powiem, stwierdził, o nie, chrzanić, to jest twardy gościu. Wtedy wysyła swoich pionków. Na start to będą Ettiny. Wydaje mi się, że to też... W ogóle to... Szlak by ich. Wydaje mi się, że to są prasy, znaczy miażdżarki. Te takie kolumny tutaj, więc dlatego nie włażę w to. Po fali Ettinów wyjdą następne potwory, co nie? To są centaury, okej. Jako że jestem klerykiem, to w sumie nie robi to na mnie wrażenia. Jak widzicie, to jest tu mnóstwo tych czar mocy, więc naprawdę można strzelać tylko i wyłącznie z najsilniejszej broni, nie ma się co martwić o manę. Kolejna tutaj już leży.
Wydaje mi się, że to jest... Albo nie, to jest ostatnia fala w tym pomieszczeniu. Jak zabiję ostatniego centaura, to otworzy się dalej przejście. Gdzie ten centaur? Nie zużyję na ciebie jednego strzału, no o, idealnie. Tutaj już mogę spróbować przycisnąć z nieśmiertelnością. Bo ten koleś będzie stosował podłą sztuczkę pod tytułem teleportacja. Ale można go przyszpilić i zabić go tak, jak to zrobiłem. Bez y, otwierania dodatkowych bramek. Bo tutaj jest więcej potworów, które jeszcze wychodzi. Jakby jak on się zorientuje, że jest źle i tak dalej, no to po prostu wypuszcza kolejne. Ale nie zdążył, bo go przyszpiliłem tym. To jest świadectwo, jak ta broń jest silna. Widzicie, walka z Koraxem jest taka nadprosta. Za pomocą tego przynajmniej. Ta broń jest kompletnie niezbalansowana, muszę to uznać. Jest za silna. I zobaczmy, co jest na koniec. Coś, jakaś siła wyrzuca cię z tego świata do innego i krzyczy z agonii. Każda część twojego ciała y, płonie w mistycznym ogniu. Kiedy y, twój wzrok się oczyszcza, widzisz, że jesteś w wielkiej hali wypełnionej... Ej, no okej. Wiedziałem. Muszę szybciej czytać albo nieco. Widzisz przed sobą wielką czyli sferę, która jest źródłem siły Koraxa. Z tą kulą, kulą nawet nie sferą. Możesz tworzyć światy albo je niszczyć. Poprzez prawo podboju należy teraz do ciebie i wy, wysuwasz ręce po nią, chwytasz ją. Być może w tym momencie jakiś inny gracz teraz y, wejdzie do gry. Jak pionek jest zamieniony w hetmana, coś tam, coś tam. Prawdopodobnie, że teraz ja staję się Koraxem. Widzicie? Jest jedna gra, która ma w miarę jaja na tyle, żeby mieć tutaj jakby złe zakończenie. Znaczy nie jedna, nie? Ale niektóre nie mają. Dużo nie ma. A może ten następny gracz będzie silniejszy od ciebie i przewidzi twoje następne ruchy. Oczywiście w zależności od tego, jaką klasą yy, wygra się Hexena, zmienia się ten ta figura tutaj. Ja jestem klerykiem, więc jest kleryk. Także zakończenie ze znakiem zapytania. Nie wiadomo tak naprawdę co dalej. Nie jest powiedziane, czy ja, a właśnie Parias, stanie się kolejnym takim bucem, że się tak wyrażę, i będzie kontynuował przykre tradycje rozpoczęte przez Koraxa i tak dalej. I jego pionków, dosłownie jego tych pionków tutaj są. To był Hexen jeden i już, i koniec. Nie, dobra. <laughs> Podsumowanko, Hexen jeden. W sumie to już w pierwszym odcinku powiedziałem sporo jakby, co trochę wykorzyst-, wykorzystane, że tak powiem, ym, wykorzystane, ym, po prostu w-, powiedziałem to, co, kurde, jeszcze raz, bo coś jakoś zblokowałem. Teraz bym mógł powiedzieć o Hexenie, ale już to powiedziałem w pierwszej części a propos tego, jak, czym się generalnie różni, no nie, i to jest to samo co Doom, tylko że rozbudowany jakby silnik, nie? Także to o tym już nie będę mówił, natomiast moja ocena Hexena jest, y, ja to, w, ja już tak, że to wcześniej wygrałem, y, i nagrałem i nie wyszło. Co ja wtedy mówiłem, więc powiedziałem coś w tym stylu, że Hexen o, pojawił się na styk w ostatnim momencie, jakim tylko mógł się pojawić, czyli jeszcze trochę by wyszedł później i już by był za stary, że tak powiem. Obstawiam prawdopodobnie już by... Strife według mnie już właśnie za późno wyszedł, jak na si-, jak na grę na silniku Dooma. Natomiast Hexen wyszedł w ostatnim możliwym momencie, kiedy jeszcze dał radę jakby, chociaż już pewnie sporo ludzi grało, nie wiem, czy to było przed Duke trzy D, czy już po, chyba przed, ale może nie. Albo w okolicach, nie? Już Quake był za pasem i w ogóle tam takie gry. Także Hexen w ostatnim momencie. I dzięki temu, że ma taki styl graficzny, dosyć dobrze to wygląda i bardzo dobrze się postarzał, jak na mój gust. Można oczywiście nie zgadzać, ale według mnie wygląda dobrze. Wygląda na przykład lepiej według mnie niż takie gry się, w ogóle gry na tym silniku się postarzały całkiem okej. Według mnie się postarzały lepiej niż <clears throat> na przykład Half-Life albo coś w tym stylu, albo Deus, De-, Deus Ex. Te wczesne trzy D jest dosyć słabo, słabo teraz wygląda. Natomiast Hexen wygląda ok. Ja bym go ocenił, sam bym go ocenił według mnie na osiem i pół, natomiast subiektywnie wydaje mi się, że można by go ocenić na osiem albo siedem i pół, można na osiem spokojnie można by dać.
Nie wiem, jakie miał oceny w tamtejszych czasach, w czasopismach, Top Secretach, Gamblerach i innych tego typu Secret Service'ach, światach gier komputerowych. Ehm, ale pewnie był lubiany. Wydaje mi się, że Hexen jest taką grą kultową, trochę specyficzną, która jest lubiana przez konkretnych graczy, a przez innych raczej meh. Przechodzą obok niej. Nie wydaje mi się, żeby ktoś powiedział, że Hexen jest złą grą. Bo szczerze, jakby tak wytknąć błędy miał Hexenowi, to może być monotonia, powiedzmy, ale to jest też Dooma się tyczy, powie, też tak samo. No, można by powiedzieć, że ma różnorodność broni, w sensie takim, że jak grasz jedną klasą, to masz tylko dostęp do czterech broni, a prawie że trzech w zależności, bo no dobra, kleryk używa czasami jeszcze pałki, ale prawie nigdy, tylko jeżeli jesteś takim oszczędzaczem many jak ja, to możesz. Także kleryk ma trzy bronie, wojownik prawie że też trzy bronie, tej pierwszej broni też nie za bardzo, moż-, można też trochę bardziej niż kleryk, trochę silniejsza jest. Mag używa tej swojej różdżki chyba jako jedyny do końca gry. Także ktoś mógłby zarzucić, że a, mało broni, nie. Ale z drugiej strony teoretycznie jest więcej niż w Doomie, a bronie są też dosyć ciekawe same w sobie, bardzo ciekawe są, różnorodne i dają różne efekty, na przykład zamrażanie maga, nie, i tak dalej, te duchy kleryka są to dosyć ciekawe bronie, także no to jest okej. Um, mało rodzajów potworów, no jest trochę mało rodzajów potworów, chyba mniej, no na pewno mniej niż w Doomie. Albo bo na przykład potwory są, no nie wiem, takie same, ale zmieniają się z, tylko ich styl strzelania, typu centaur i strzelający centaur, albo stalker i strzelający stalker, albo dwa rodzaje tych węży różnokolorowe. Można by się o to przyczepić, że mogło być więcej. Nie wiem, czy po prostu nie chciało im się, czy za mało miejsca było już coś. Ale whatever, ja, to jeszcze nie jest jakieś strasznie złe. Ewentualnie ktoś by jeszcze mógł się przyczepić, no ale tak jak mówiłem, monotonię całej gry, no ale to by w zasadzie po prostu chyba oznacza, że tego typu gry nie są dla niego, no bo to się nie za bardzo różni od Dooma pod względem samego gameplayu, to jest prawie że to samo. Ja bym tutaj nawet nie powiedział, żeby jakieś specjalne elementy R, R, R P G. Jedyne co, no to się zbiera ekwipunek, no ale no nie widzę tutaj jakiś tam pancerz, to nie, za bardzo, no nie, nie ma. To z modami sobie dodać, ale to jest F P S czysty.
No to jakieś inne ewentualnie wytknięcia nie za bardzo, chyba, nie wiem. Natomiast takie ewidentne plusy to klimat. Przede wszystkim absolutnie niektóre bardzo fajne rozwiązania takie architektoniczne albo raczej mechaniczne trochę, czyli konkretne pomieszczenia, które zawsze będą w mojej pamięci, jeżeli chodzi o tę grę, czyli pomieszczenie z, ze stalowymi tymi prasami. To jest chyba najbardziej dla mnie charakterystyczne pomieszczenie z całej gry i ewentualnie drugie pomieszczenie to jest pomieszczenie z przesuwającymi się ścianami, tymi, to było w kaplicy Gryfa, co były takie ściany, które się przesuwały na boki, całe takie pomieszczenie z tymi ścianami. Absolutnie świetny pomysł. I, i jeszcze różne inne były ciekawe pomieszczonka. Ale te dwa są takie zapamiętane do końca życia, będę właśnie kojarzył je. Jak tylko pomyślę o Hexenie, to prawdopodobnie od razu będzie mi się kojarzyło właśnie z, te, z tego typu elementami, takimi różnymi właśnie rozwiązaniami, e, pułapkami jakby, no nie. To jest taki jeden z koników, nie koników, po prostu takimi bardziej charakterystycznych rzeczy w tej grze. Ciekawe bronie, to jest też y, na plus. Mało, ale, ale są ciekawe, czyli taki topór obosieczny, nie wiem. Tak naprawdę to magma wydaje mi się najciekawsza broń ze wszystkich, jakby tak sobie miał pomyśleć, w sensie naj, najciekawsze, w sensie najbardziej różnorodne albo nie wiem co. No ale może niekoniecznie. Natomiast wojownik ma najnudniejsze. Jest generalnie najnudniejszą klasą. A, właśnie, a propos, to to, że klasy są, to jest może być takie na plus. Ale są trochę, no nie, no bronie mi się różnią, ale same w sobie, a poza tym to jeszcze różnią się tylko użyciem kilku przedmiotów i tyle. No ale co, nie będę się czepiał, to bez przesady i tak. Ktoś by mógł powiedzieć, że może lepiej jak było jedna postać, i która by miała dostęp do wszystkich broni, ale chyba jednak nawet nie. Wydaje mi się, że właśnie akurat lepiej jest taki jest w tym momencie. Czyli ja bym ocenił na osiem i pół, a gra obstawiam, że pewnie tak osiem zero ludzie by mogli to ocenić, albo siedem i pół. Może siedem i pół powiedzmy. Nie, osiem by chyba dalej, bo mimo wszystko, no ja mówię, nie ma za bardzo co tutaj wytykać chyba Hexenowi. Tak jak mówię, pojawił się prawie w ostatnim momencie, bo to był dziewięćdziesiąty piąty rok, pod koniec, jak ja to powiedziałem, osiemdziesiątego października, czyli trzydziestego chyba to było października, albo jakieś, w każdym razie w październiku. A wiecie dlaczego powiedziałem osiemdziesiątego? Bo chciałem powiedzieć, bo czytałem to z angielskiego October i nie wiem czemu okto mi się zamieniło w mózgu na osiemdziesiąt. Coś w tym stylu.
Ym, także wydaje mi się, że w dziewięćdziesiątym piątym to wyszło. Nie wiem, kiedy Duke wyszedł. Ale pewnie jakoś wkrótce był. Ym, natomiast co jeszcze chciałem dodać, że istnieją dwa dosyć interesujące, bardzo rozbudowane modyfikacje do Hexena, które być może nawet pokażę wam, no w sumie, bo, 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 bo coś za mało dzisiaj nagrałem, więc chyba muszę coś dodać, zaraz pomyślę, co dodać. Takie bonusy. Um, albo nie wiem, bo, bo... A, zastanowię się jeszcze. I są tak, możecie sobie wyszukać. Dwie, te, dwa takie główne. Jeden to jest Serp, Serp, będę mówił bez akcentu. Serpent Resurrection of Chaos. To jest generalnie modyfikacja, która daje cały zestaw map, ale nie trzeba tego używać. Ja nie gram w te mapy, bo akurat mi się nie podobają. Natomiast co to dodaje? Oprócz tego są dodatkowe klasy. Z trzy, ale tak naprawdę jedna jest taka sensowna. I dodatkowe bronie. Cały system R P G jest i... Tak, no to tyle chyba, ale to i tak dużo. Czyli macie atrybuty i, i poziomowanie, poziomowanie, to tak mówię, nie? Le, levelowanie, jakby to można powiedzieć, nie wiem. Poziomy są po prostu doświadczenia i każda postać ma po dwie dodat-, nie, po trzy chyba na dodatkowe bronie. I to jest dosyć dużo. Czyli nie pamiętam do końca, co miał kleryk, ale miał taki na przykład łuk, co dziwne, może się, tak? Miał kleryk łuk? A może nawet nie, nie wiem. Chyba tak, a może nie. Nie wiem, no w każdym razie są dwa dodatkowe rodzaje many, czerwony i żółty. Czyli mamy <laughs> jedną broń na żółtą, jedną broń na czerwoną i jeszcze jedną na czerwoną i żółtą, czyli są dwie takie silne bronie i dwie takie średnie bronie. Jak wiecie, o co mi chodzi? Może tak, może skumacie tak. Czyli każda ma po trzy bronie dodatkowe, czyli teraz aż siedem broni na klasę. I potwory też są trochę silniejsze. Postać w ogóle słabsza na starcie, tak mi się wydaje. To zależy to od tych atrybutów, które się losują na starcie, czy coś tam. Czyli Serpent Resurrection of Chaos. Do ściągnięcia do wyszukania na forum Z Doom i nie tylko prawdopodobnie. A druga to jest e, coś, zaraz, jak to się nazywa? Coś tam Kronos. Kurczę, zapomniałem. Szlak by to.
A, nie wiem. Wrath of Kronos, czyli Wrath of Kronos. I to jest, dodaję tylko taki system, znaczy tylko, system R P G też z umiejętnościami, coś a la Diablo trochę, no może niekoniecznie a la Diablo dwa, takie coś a la drzewko umiejętności jest dla każdego, tak kojarzę, dawno to nie używałem, dawno tego nie używałem, ale strasznie, kurczę, rozbudowany to jest. Każda postać ma chyba po osiem albo więcej, nie pamiętam już tego, już wiecie, to już sobie sprawdźcie, albo może później to sprawdzę. Ale naprawdę bardzo totalnie zmienia rozgryw-, rozgrywkę, bo magowie teraz mają jakieś dziwne czary, nie? Przyzwanie jakichś potworów jest, to jest strasznie rozbudowany system i to można nie używać, nie, to można używać nie tylko na Hexenie, ale też na Doomie, ale to trochę dziwne, jeszcze na Heretiku pewnie można, to trochę większy sens ma. Także system R P G wraz z, z umiejętnościami i też nowe potwory są w ogóle, więc to też jest dosyć solidne. I nie wiem, jak wygląda z balansem tego, być może jest ok, ale być może jest nie ok, <laughs> nie wiem, ale, ale jest na tyle, wydaje mi się, że na tyle dużo zabawy z tym, że opłaca się niezależnie od tego, czy jest za łatwo, czy za trudno. Natomiast mam, mogę powiedzieć, że do tej pierwszej modyfikacji Serpent Resurrection of Chaos, ja to przeszedłem chyba całą grę na tym, albo prawie całą, więc doszedłem daleko i jest trochę tak, że na początku jest za prosto, a potem trochę jest yy, odwrotnie, na początku jest za trudno, a potem trochę się robi za prosto, ale może niekoniecznie, zależy. Dla mnie Hexen był już dosyć taki prostawy. A właśnie, mogę o tym wspomnieć jeszcze, że w sumie jak się teraz patrzę, to na najwyższym poziomie Hexen jest i tak prosty, oprócz poziomu tego Necropolis. Epizod czwarty tak naprawdę był trudny. Tak szczerze mówiąc, to był jedyny trudny moment. Czwarty powiedziałem? Yy, czy piąty? Chciałem powiedzieć piąty. Każdy inny był prosty. Yy, czy coś było trudne, takie jakoś wybitnie? Czwartym, no... Nie, tam jakieś pojedyncze pomieszczenia może były, ale ja wiecie, ja specjalnie oszczędzałem zapisy. Równie dobrze ktoś by mógł zapisywać przed każdym pomieszczeniem, to jest trochę antyklimatyczne, trzeba się trochę pomęczyć. Ktoś też mógł w drugą stronę przycisnąć i na-, zapisać tylko na przykład, w ogóle nie zapisywać, w sensie wtedy gra automatycznie po śmierci wyrzuca cię do ostatniego miejsca, gdzie teleportowany byłeś, co dałoby się w sumie w ten sposób grać, ale Tak sobie myślałem na początku, może tak grać, ale wiecie, to było chyba aż trochę przesadzone wtedy. To było męczące momentami, bo... No nie wiem, niektórzy pewnie by się cieszyli. Dla mnie to było w sumie obojętne, mógłbym też, no ale... W sumie możecie nawet stwierdzić, yy, tutaj napisać i stwierdzić, co jest ewentualnie lepsze. Nadmierne, znaczy co, co, albo nie, co jest gorsze? Nadmierne zapisywanie czy brak zapisywania? Czyli jeżeli ktoś nadmiernie zapis-, zapisuje i wiecie, wtedy gra jest taka meh, że można przejść, wiecie, giniesz, to wczytujesz pięć sekund wcześniej i tak dalej. Czy brak zapisywania, czyli giniesz i wiesz, dla, dla mnie to nie ma specjalnie znaczenia, ja jestem trochę poirytowany, ale tak naprawdę nie jestem, bo ja to trochę tak... Ja się tak naprawdę nie denerwuję, tylko tak dla jaj <laughs> bardziej chyba. Chyba że naprawdę coś mnie wkurzy, to się może zdarzyć. Ale raczej, raczej mnie nie wkurza, jak zginę. Ale dla was to może być irytujące. No ja nie wiem, bo są różni ludzie. Niektórzy na przykład się cieszą, jak giniesz i po dwudziestu minutach e, grania i tracisz cały postęp przez dwadzieścia minut. A niektórzy wtedy klepią się w głowę i po prostu szlag ich trafia prawdopodobnie, więc to zależy od ludzi. Ja jak oglądam, to dla mnie to na przykład nie ma znaczenia specjalnie. Ja się cieszę, jak ktoś po prostu się, jak się cieszę, jak ktoś się cieszy. Czyli jeżeli ja się cieszę, to być może inni się cieszą. Więc może okej. Ja się cieszyłem. Wydaje mi się, że to był optymalny system, ale chętnie poznam zdanie weteranów, co oglądają te filmy, bo są tacy, siedzą i oglądają. Ciekawostka, ja pamiętam e, nawet niektórych, to są stali ludzie. Wiem, że istniejecie, także <laughs> kiedyś wspomnę o was. Tylko przygotuję się może bardziej. <laughs> Tak czy siak. Yy, jeszcze siedem minut gadania? Ja chyba nie dam rady. Chyba, chyba już wyczerpałem. No, nagrałem dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tym jeden jest podzielony na pół przez durny błąd. Więc jeszcze wrzucę zaraz bonus. Nawet wiem, co to będzie, a to będzie głupie, ale chrzanić to. Bonus heksenowy numer jeden. Teraz już jutro. Dla mnie już za chwilę. Także posłuchajcie jeszcze przez siedem minut, minut tej muzyczki. Jest taka zarąbista. Nie, dobra. Eee, coś tu ciekawego jeszcze jest? Czego nie pokazywałem? Chyba nie. Co ciekawe, um, Hexen ma poziomy specjalne do deathmatcha. Ciekawe, czy mogę teraz zapisać. A nie, nie mogę.
Haha! Oszukałem grę. Nie do końca, ale swoją drogą to nie wiedziałem, że takie coś można zrobić. A, i to nie działa w tym momencie. Powinien tu ukryć coś. Coś głowy Romero albo coś w tym stylu. Dobra, to żegnam się z wami w takim razie. Trzymajcie się.